Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Wodnika na kwiecień 2021. Cesarz na pierwszy tydzień, sprawiedliwość, dwójka mieczy. Dwójka mieczy. Ta dwójka mieczy trochę mniej mi się podoba, no ale zobaczymy, co dalej. Cesarz. No w zasadzie ta karta uosabia siłę, sukces materialny i stabilizację. Tylko tu jest taki mały problem, że tutaj przestrzeń będzie domagała się jakiegoś wyrównania, jakiejś równowagi. Tu trzeba dążyć do równowagi poprzez załatwienie jakiejś sprawy. To może być sprawa sądowa lub urzędowa lub jakiś tam problem międzyludzki, coś do wyrównania będzie, ale to niekoniecznie musi być tak, że wy komuś wyrównujecie, bo równie dobrze może być tak, że ktoś wam tu coś będzie musiał wyrównać lub zadośćuczynić. Zależy, kto komu co był winny, więc jeżeli wy komuś, no to wy tu musicie czy nie musicie, ale tak by było dobrze dla was też, bo równowaga jest potrzebna. I bez równowagi nie trudno coś osiągnąć. Wy tu co prawda już coś osiągnęliście, bo wy tutaj sobie siedzicie sobie tacy zadowoleni, bo coś już tutaj osiągnęliście, już tutaj macie jakiś status społeczny czy materialny, macie zaspokojone swoje potrzeby. No ale to nie na tym się kończy, bo będą dalsze potrzeby, też trzeba je będzie zaspokoić, więc tutaj do równowagi warto by było rzeczywiście dążyć, żeby ją osiągnąć i żeby z tego punktu dalej działać. No ale tu jest zawieszenie tego rodzaju, że nie możecie podjąć jakiejś decyzji. Macie problem. Ten problem wynika z tego, że czegoś nie widzicie albo czegoś nie wiecie. Więc tutaj by było dobrze albo się dowiedzieć, albo się lepiej rozejrzeć, zastanowić może, żeby móc podjąć, bo tu jakaś ważna decyzja domaga się podjęcia. No ale jeszcze może dołożę do tej sprawiedliwości coś, żeby tu tak było więcej wiadomo. No do równowagi, tak, do równowagi trzeba dążyć, ale tu bardziej jest akcent położony na równowagę wewnętrzną, chociaż to się może domagać z zewnątrz też, bo to jedno z drugim zawsze ma związek, więc przede wszystkim do tej równowagi wewnętrznej tu trzeba dążyć. To jest taka wskazówka, że tutaj od tego trzeba zacząć. Natomiast jeżeli z zewnątrz coś się będzie domagało, czy to jakiś urząd, czy cokolwiek, czy ktokolwiek, to też no dobrze by było tę sprawę tutaj załatwić. Dobrze, czyli tu mamy pierwszy tydzień, teraz drugi tydzień, a jeszcze będziecie się martwić, czyli no to ta trudność z podjęciem decyzji tu wynika z tego, Czyli nie wynika z tego, tylko procentuje tu akurat w taki sposób niezbyt korzystny, bo będziecie się jeszcze czymś martwić, czyli jednak tamtej decyzji, co tam była pokazana, nie podejmiecie, tylko zmartwienia będą królować w waszej głowie. Czy to dobra energia? No nie, właśnie o to chodzi, że niedobra. Dobrze by było te myśli tutaj zmienić, bo to są myśli oparte na jakimś lęku. Z tego dobrych emocji też nie będzie żadnych innych. Tutaj dobrze by było sobie pomóc w ten sposób, że odwołać się do tej swojej mądrości wewnętrznej, czyli zaakceptować przede wszystkim sytuację, bo mądrość wewnętrzna zasadza się między innymi na akceptacji. Niektórzy nazywają to miłością uniwersalną, ja wolę używać słowa akceptacja, bo nie jest mylone z inną miłością, taką ziemską bardziej. Więc tutaj będę mówiła o tej akceptacji. Co jeszcze? Oprócz akceptacji, no wyważyć w sobie, no tam zresztą było pokazane, co wyważyć, no uspokoić się wewnętrznie, emocje swoje uspokoić, najpierw może uspokoić nawet myśli, bo to z myśli często emocje wynikają, więc najpierw te myśli uspokoić, najlepiej to się w ogóle ich pozbyć, pozwolić im odejść, wydmuchać je, można powiedzieć wyoddychać, można powiedzieć pozwolić im odejść, czyli pootwierać sobie tam, oczywiście w sposób mentalny, wszystkie okienka, wszystkie drzwi w umyśle, żeby te myśli mogły sobie wyjść na zewnątrz. No jeszcze można im przekazać, żeby się transformowały w coś fajnego, też tak można. No na różne sposoby można działać mentalnie. Nie każdego to przekonuje być może, ale ja tylko podpowiadam. No ale tutaj no, w dalszym ciągu jest problem, czyli no tu za słabo jednak będziecie działać, jednak szerzej te okienka tu pootwierać, kto nie wierzy, niech próbuje, żeby te myśli takie oparte na lęku, żeby wyszły z was. Odwoływać się do tych myśli opartych na akceptacji, na mądrości wewnętrznej. Przede wszystkim odwoływać się do intuicji. No a jeśli chodzi o ten problem, no tutaj trójka mieczy mówi, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem, czyli tu trochę faktycznie no macie pod górkę widać, ale to dużo wynika z waszych myśli. Jeżeli zmienicie te myśli, to wibracja powinna się zmienić, ale jeszcze nie od razu, tu widać, jeszcze nie od razu. Czyli jak będziecie uporczywie tkwić w tych negatywnych myślach, w tym zamartwianiu się, no to tu jeszcze nie wychodzicie tak od razu na prostą, bo tu jest jakaś sprawa jeszcze do wyjaśnienia, coś tu niejasnego, ukrytego, czegoś tu nadal nie wiecie, czyli to samo, co tam było na początku w pierwszym tygodniu pokazane. Też taka księżycowa, nocna jakaś taka energia tajemnicza, w której czegoś nie wiecie. Jest ta niepewność tutaj, jest ta niepewność duża, bo już tu się powtarza w trzecim tygodniu, no nie, trochę się to ciągnie i niestety tu faktycznie macie pod górkę, bo się ciągnie ta energia wam, ale tak jak mówię, jak zmienicie myśli, to też sobie w ten sposób pomożecie, ale jest pewna stabilność.
Pojawia się tu jakaś taka pewna stabilizacja, z tym, że tu jednocześnie jest zaciskanie energii. Czyli jeżeli by chodziło o wyrównanie komuś rachunków, tak jak tam mówiłam na początku w związku z tą sprawiedliwością, to tutaj troszkę tak jakbyście nie bardzo chcieli, no, komuś coś zapłacić. <laughs> No, ale ten urząd będzie się domagał. To, no i tak to wygląda. Jeżeli nie zapłacicie, urząd będzie się domagał. Obojętnie, to nie musi być urząd typowy. To może być elektrownia, może być jakikolwiek inny zakład, który domaga się od was zapłaty za coś. No i on nie popuści. No wy tu też nie bardzo chcecie popuścić, ale to też zależy właśnie od podejścia. No troszkę by było dobrze poluzować. Jeżeli to jest sprawiedliwe coś, co się od was domagają, to dobrze by było załatwić to, zapłacić, o ile będzie możliwość tylko. Zobaczymy, czy to się tu zmienia. No odciąć się od czegoś. Nadal tu pokazuje, że tu się od czegoś trzeba odciąć. Jak się odetniecie, to już zaraz te energie się zmieniają, o, już są fajniejsze. Czyli tu trzeba się odciąć. Po pierwsze od tych ciemnych myśli, co ja już mówiłam wcześniej, od tych myśli, od tych emocji opartych na lęku, no i od tego rachunku, co tu się od was domagają. Też, bo tak to jednak wynika, że jakby od was się domagali, aczkolwiek wam też ktoś może być coś winny i to też trzeba wyrównać. To zawsze w dwie strony musi być ta równowaga zachowana, w jedną i drugą stronę, czyli jak wy komuś jesteście winny, dobrze by było to załatwić, tym bardziej, no tu możliwości zarabiania się pojawiają, więc jeżeli wcześniej nie mieliście pieniędzy, to tutaj możliwości zarobkowania się pojawiają jakieś nowe, bo paź denarów mówi o czymś nowym, czyli może być nowa oferta pracy, ale może być to stara praca z tym, że coś nowego się wykluwa. Oprócz tej starej pracy na przykład może być coś dodatkowego, jakieś dodatkowe źródło dochodu, albo w ramach tej starej pracy może się pojawić jakaś nowa idea zarabiania, nowy pomysł. To może się wiązać z waszym hobby, bo to jest paź denarów, on jest taki bardziej radosny. Chociaż generalnie są to energie dość powolne, to jednak tutaj jest więcej entuzjazmu, bo tu jest coś nowego. Jest ten nowy pomysł, który budzi zainteresowanie, taką większą radość wzbudza, taki entuzjazm, więcej optymizmu. Więc tutaj już te energie się zmieniają i bardzo się zmieniają, bo mamy tym razem pazia kielichów. Bardzo to jest radosna energia. Czyli co? Dużo radości z powodu czegoś nowego. Może być to z powodu tej nowej pracy, bo tak tu dużo na to wskazuje, ale może być to coś nowego w sensie uczuć, czyli nowy związek, jakaś nowa osoba poznana.
Możecie poznać nową osobę. No, czy to od razu będzie jakaś wielka miłość? Trudno powiedzieć, bo jeszcze tu nie wiemy wszystkiego na temat przyszłości. Zaraz zobaczymy, co tam dalej będzie. Ale już jest to jakaś oferta, czyli coś wstępnego, może jakieś wstępne spotkania z kimś nowym. Czyli może to być oferta miłości, ale mogą to być kolejne pomysły, tak jak tu był ten pomysł na zarabianie, który mógł wiązać się z waszym hobby, czy jakimś zainteresowaniem jakimkolwiek. Tu znowu nowe pomysły, możliwość kreacji, bo są te zdolności kreacji, są te umiejętności tu jakieś już. Coś wam świta w głowie po prostu. O, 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 o. Coś wam świta, bo to jest tutaj teraz tak, ja już to wyciągnęłam chyba na maj, niechcący, tak, bo tu już tam są wszystkie. Tu już wyciągnęłam sobie na maj, bo nie myślałam nawet, że to wszystkie już tu poszły na kwiecień. Dobrze, to ta będzie na maj, ale jest bardzo ładna. Jest bardzo... O kurczę, to wam jednak się opłaci ten nowy biznes tutaj. Czy to będzie nowa oferta pracy, czy nowy biznes własny, taki jednoosobowy może być nawet. To nie musi być wielka firma. To tak wygląda na coś skromnego niby, ale tu widać, że pieniądze będą w maju z tego. Znaczy z tego, czy nie z tego, może z tamtego, bo tu są dwie takie energie pokazane. Jest rycerz denarów, tak? I jest paź denarów. Więc jeżeli to będą dwa źródła dochodu, to może być albo z pierwszego, albo z drugiego. Ten pieniądz tutaj. <laughs> Pieniądz, mówię pieniądz, no nie wiem, bo każdy tu oczywiście coś innego zarobi, inną kwotę pieniędzy, więc ja nie będę wyliczać, czy to będzie 2000, czy to będzie 5000, czy nie będę tu nikomu wyliczać, tu nie piszę, ale widać, że pieniądze są. Są pieniądze, jest korzyść materialna. Tutaj może być też inwestycja. Mówię o maju w tej chwili, ale pominęłam jedną bardzo ładną kartę też na maj. Tu jest spełnienie, tu jest spełnienie. Z jednej strony jest to otwarcie się na świat, które już tutaj praktycznie pod koniec kwietnia widać, bo tutaj już macie te fajniejsze energie, macie podniesione wibracje i to właśnie te podniesione wibracje są tym otwarciem się na świat, żeby to już było wiadomo, żeby to każdy rozumiał. I teraz jak macie te podniesione wibracje, to tutaj świat otwiera się na was i oferuje wam coś, jakieś możliwości, jakieś nowe potencjały, z których warto korzystać. No oczywiście nie wszystkie są na pewno tak tyle samo warte, to już trzeba sobie wybrać, to już trzeba dokonać mądrego wyboru, ale są tutaj możliwości. Otwiera się nowy etap pełen możliwości, z których no oczywiście, że trzeba będzie coś wybrać, bo nie wszystko naraz pewnie się da zrealizować, ale wam tu dobrze pójdzie w tym kwietniu, bo tutaj macie dziesiątkę denarów, czyli spełnienie w materii, czyli no możecie zainwestować, jeżeli będą to takie pieniądze, że można to zainwestować w dom, w mieszkanie, no to jak najbardziej To jak najbardziej, a mogą to być właśnie jakieś inne dobra też, niekoniecznie pieniądze. Może to być spadek nawet, między innymi jako jedna z opcji. Może to być inwestycja w jakieś maszyny, urządzenia, w samochód, co tam jeszcze, no cokolwiek, co ma jakąś wartość dla Was. Bo ja pytam tylko i wyłącznie o Was, chociaż to tu również dla rodziny. Dla rodziny również to może mieć wartość, jak najbardziej. Natomiast o inne osoby nie będziemy się na razie pytać. Dobrze, to czyli bardzo fajnie się to kończy. No trochę kiepsko się zaczynało, ponieważ było dużo negatywnego myślenia tam i potrzeba była wyważenia zarówno emocji, jak i wszelkich przeciwstawnych energii. Tam było to pokazane w formie tej sprawiedliwości i w pustelniku to było, to już tam nie wiem, czy warto to wszystko wyciągać, ale tak trochę chciałam podsumować, więc tutaj wyważenia emocji i wszelkich przeciwstawnych energii, także tych finansowych, czyli jeżeli będzie konieczność zapłaty, no to dobrze by było, żeby to było zapłacone, jeżeli jest czym. <laughs> Zakładając, że jest czym, no ale możliwość zarabiania też się pojawia, bo tu ewidentnie widać, są dwie karty na ten temat na kwiecień i jest zysk, jest zysk, jest jakaś wartość tutaj konkretna, materialna. Dobrze, to życzę, żeby się spełniło to spełnienie tutaj, o, to takie ładne. I te pieniądze też, no czy jakaś inna wartość. Wartość może być w czymkolwiek innym też, no tak jak mówiłam, dom, mieszkanie, może to być remont, może to być samochód, więc żeby to też przyszło do Was. Tego życzę i zdrówka, do usłyszenia.